Muzeum Lubuskie imienia Jana Dekerta. Flagowym działaniem muzeum wspierającym kulturę ludową jest organizowany od 1971 roku ogólnopolski konkurs pisanek imienia Michała Kowalskiego. Wydarzenie, którego historia liczy już 51 edycji, jest wynikiem współpracy muzeum z gorzowskimi kołami Związku Ukraińców w Polsce i Zjednoczenia Łemków. Jego pomysłodawcą był Michał Kowalski, urodzony na zachodniej Łemkowszczyźnie, działacz społeczny i kulturalny. Stałymi członkami konkursowego jury są pracownicy muzeum, a nagrodzone prace prezentowane są potem w muzealnych przestrzeniach na wystawach czasowych, jak i użyczane innym muzeom i instytucjom kultury. Pisanki konkursowe reprezentują różne regiony. Najliczniejszą grupę stanowią pisanki łemkowskie oraz z pogranicza łemkowsko-dolniańskiego. Jednak na szczególną uwagę zasługują te inspirowane Huculszczyzną, regionem, w którym pisankarstwo doprowadzone zostało do perfekcji i które pretenduje do roli ukraińskiego stylu narodowego. W konkursach łącznie wzięło udział 230 osób. Niektórzy z uczestników w kolejnych jego edycjach uczestniczą nieprzerwanie od ponad 30 lat. Prace konkursowe można podziwiać we wszystkich czterech filiach Muzeum Lubuskiego imienia Jana Dekerta, które obejmuje Zespół Willowo-Ogrodowy, Biały Spichlerz, Muzeum Grodu Santok, a także Zagrodę Młyńską w Bogdańcu.